Specjaliści przekonują, że każdy z nas dysponuje doskonałą bronią przeciwko koronawirusowi. To po pierwsze dystans społeczny, po drugie maska na twarzy, po trzecie dezynfekcja rąk. Naszym gościem jest dziś dr Paweł Grzesiowski, specjalista w dziedzinie profilaktyki zakażeń. Panie doktorze, czy wirus powodujący COVID-19 to jest rzecz, którą bardzo łatwo się zakazić?
Z jednej strony można powiedzieć, że bardzo łatwo, dlatego że wystarczy troszkę mniejszy dystans między nami i już ja mógłbym pana zarazić, ale z drugiej strony nie przenosi się ani przez krew, ani przez kontakty seksualne, ani drogą pokarmową, a więc jest to bardzo ważna różnica w stosunku do innych wirusów, których jest mnóstwo wokół nas i które dużo trudniej jest zwalczyć właśnie ze względu na te różne drogi przenoszenia.
To co się musi stać, żeby się osoba zakaziła koronawirusem?
Drogi zakażenia koronawirusem są dwie. Albo bezpośrednio aerozol wydechowy osoby chorej wpada na mój nos, gardło czy oczy i tą drogą wirus bezpośrednio atakuje nasz organizm, albo drogą pośrednią, czyli przez skażone przedmioty. Najprostszym skażonym obiektem są nasze ręce. Ktoś, kto zasłania na przykład usta ręką, dłonią, na dłoni ma żyjącego wirusa. Jeśli podam panu tę dłoń, która jest skażona, a pan dotknie swoją dłonią skażoną twarzy, w ten sposób może pan przenieść na siebie wirusa.
Stąd to zalecenie, żeby na przykład kasłać w zgięcie łokcia. Ostatnio pojawiła się również informacja, że koronawirus może przenosić się drogą powietrzną, nie tylko drogą kropelkową.
Pierwsze doniesienia mówiły o tym, że wirus przenosi się drogą dużych kropli, czyli mamy 5-mikrometrowe kropelki, które wydychamy, które wyrzucamy w czasie mówienia, śpiewania czy kasłania. I to był główny mechanizm przenoszenia. W tej chwili badania wskazują na to również, że w drobniejszych kropelkach, ale wciąż w aerozolu, wirus może być obecny, a one podróżują na większą odległość i przede wszystkim dostają się do naszych dróg oddechowych z powietrzem wdychanym. To jest zresztą powód, dla którego w tej chwili powinniśmy odstąpić od stosowania przyłbic tylko jako jedynego zabezpieczenia, ponieważ przyłbica stanowi barierę przed właśnie tymi dużymi kroplami, ale jak my oddychamy, to wciągamy powietrze obok przyłbicy poza tą szybą, a więc tędy możemy się zarazić. Najlepszym rozwiązaniem jest maska chirurgiczna, którą używamy do 2 godzin, później ją po prostu wyrzucamy.
Czyli nie zdejmujemy, nie chowamy do kieszeni na następny raz.
Nie powinniśmy stosować maski dłużej niż 2 godziny, ona później po prostu traci swoje właściwości filtrujące, a więc jest bezużyteczna, a dodatkowo jest jeszcze odpadem przecież skażonym, a więc powinniśmy ją jak najbezpieczniej wyrzucić.
Mówiliśmy już o maseczkach, teraz chwilę o dłoniach.
Dezynfekcja, mycie czy rękawiczki?
Każda z tych opcji ma swoje plusy i minusy. Zacznijmy od mycia rąk. Akurat koronawirus jest takim wirusem, który posiada otoczkę tłuszczową. Mydło jest niczym innym jak detergentem, a więc mydło plus wirus równa się inaktywacja. Czyli można powiedzieć, że wirus potraktowany zwykłą wodą i mydłem będzie już na tyle zinaktywowany, że nie będzie stanowił zagrożenia. A więc musimy to bardzo mocno podkreślać, że alkohol czy środki dezynfekcji powinny być stosowane wtedy, kiedy nie ma dostępu do mydła lub jesteśmy na przykład w sytuacji wysokiego skażenia, tak jak w placówkach medycznych. Ale podstawową czynnością, która pozwala nam pozbyć się wirusa, jest mycie rąk wodą i mydłem. Alkohol ma działanie biobójcze, a więc oprócz tego, że będzie w jakimś sensie działał jak każdy płyn czy rozcieńczał, to będzie również aktywnie zabijał, nie tylko zresztą koronawirusa, ale wszystkie inne zanieczyszczenia biologiczne na naszych dłoniach. Musimy o tym również pamiętać, że nadużywanie alkoholu spowoduje uszkodzenie skóry, bo jeżeli my będziemy cały czas zabijać florę bakteryjną, również tą naszą florę fizjologiczną na rękach, to spowodujemy uszkodzenie tej bariery ochronnej. Najsłabszym ogniwem tej koncepcji jest właśnie noszenie rękawiczek. Dlaczego? Ponieważ rękawiczki dają złudzenie bezpieczeństwa, dają złudzenie tego, że my dotykając czegoś, nie dotykamy gołą skórą, tylko właśnie przez rękawiczki, a w związku z tym możemy na przykład odstąpić od mycia rąk. To jest błąd. Jeżeli używamy rękawiczek, to tylko w momencie, kiedy mamy rzeczywiście intencję kontaktu z jakimś materiałem biologicznym, potem powinniśmy je wyrzucić i zdezynfekować lub umyć ręce. To jest bardzo ważny element używania rękawiczek. One nie zwalniają z procedury dezynfekcji lub mycia rąk.
Powiedzmy o tej trzeciej rzeczy, o której dotąd nie wspomnieliśmy, czyli o dystansie społecznym. Metr, półtora, 2 metry.
Badania eksperymentalne w tym zakresie rzeczywiście dostarczają różnych danych, ale ja przyjmuję zawsze ten największy bezpieczny dystans, a więc dwumetrowy. Oczywiście ten dystans traci to znaczenie, jeżeli długo przebywamy w zamkniętym pomieszczeniu, dlatego że choćbyśmy mieli i 3 metry dystansu, to jeżeli siedzimy w małym pokoju i razem oddychamy tym samym powietrzem, nie działa tam dobrze wentylacja, niestety po pewnym czasie ilość wirusa już jest tak duża, że pan nawet siedząc 5 metrów ode mnie ma szansę się zarazić.
Jakie jest zalecenie, jeśli chodzi o witanie się z drugą osobą, obcą na przykład, tak? Czy dalej poprzez piąstkę, łokieć, czy witamy się normalnie dłonią?
Ja zaryzykuję, przywitam się z panem, ale jest jedna rzecz, którą zrobię później. Nie dlatego, żebym się jakoś pana szczególnie obawiał, ale dezynfekcja rąk pozwala nam pozbyć się wirusa, który przypadkowo mógłby osiąść na pana dłoniach czy na moich dłoniach.
Spróbujmy dłonią.
A więc jak najbardziej możemy się przywitać, podając rękę, ale potem powinniśmy wykorzystać środek do dezynfekcji, chociażby właśnie po to, żeby pozbyć się przypadkowych wirusów. Powinniśmy jednak być czujni, bo wirus jest wśród nas.
Jako lekarz zaraziłem się, wykonując swoją pracę, będąc z pacjentami. Wirus miał transmisję od pacjentki, którą się opiekowałem. Pacjentka trafiła do nas bez objawów infekcji z oddziału szpitalnego. Niestety wcześniej miała ona kontakt z pacjentem zakażonym i z tego powodu zarówno ja, jak i część personelu medycznego naszego została zakażona tym wirusem. Objawy wystąpiły u nas dopiero około 2 tygodni od pierwszego kontaktu z pacjentką. U niektórych osób te objawy były banalne, niektóre osoby przechodziły zakażenie bezobjawowo, natomiast u mnie pojawiły się takie główne objawy pod postacią gorączki, kaszlu, duszności, bóli mięśniowych. Jeśli chodzi o przebieg mojej choroby, początkowo były to objawy infekcji wirusowej, takiej grypopodobnej, bóle mięśni, gorączka, kaszel. Objawy duszności narastały z czasem po około tygodniu, na tyle się nasiliły, że musiałem trafić do szpitala zakaźnego.
Przede wszystkim zachowanie zasad higieny, dezynfekcja rąk, maski w miejscach publicznych, aczkolwiek uważam, że takim najbezpieczniejszym to jest zachowanie z dystansu, czyli unikanie skupisk ludzi, stanie w kolejkach w odległości z zachowaniem tych, powiedzmy, przysłowiowych 1,5 metra.
Maseczka w miejscach publicznych, tam gdzie jest więcej ludzi, nawet jak to będzie otwarta przestrzeń. Na pewno w sklepach, na pewno w środkach transportu, no i mycie rąk.
Dystans, maseczki i dezynfekcja razem, one w 80% redukują ryzyko zakażenia. Można powiedzieć, tak łatwo zabezpieczyć się przed tak poważnie zagrażającym nam wirusem. Wielu ludziom to się wydaje niemożliwe. Wielu ludzi oczekuje, że my będziemy mieli jakieś niesamowite technologie zaprzęgnięte do tego, żeby walczyć z koronawirusem. A tu prostota i doskonałość.
Państwa i moim gościem jest dzisiaj profesor Marcin Czech, epidemiolog z Instytutu Matki i Dziecka.
Dzień dobry.
Panie profesorze, czy epidemia COVID-19 zmusiła nas wszystkich do zachowania higieny, czy większej dbałości o higienę?
Pewnie, że tak. Proszę zobaczyć, rozmowę zaczynamy w maseczkach.
Czy ja też już mogę zdjąć?
Tak jest dużo łatwiej. Staramy się zachować dystans, ale te sprawy, które tradycyjnie kojarzą nam się z higieną, czyli na przykład mycie rąk, no jest dużo częstsze. Korzystamy dużo bardziej z mydła, ze środków dezynfekcyjnych, które praktycznie no, nie były rozpowszechnione poza szpitalami.
Czyli uważa pan, że trzymamy się tych zasad higieny Równie mocno jak na początku epidemii?
Tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że świadomość w społeczeństwie tego, jak zachowywać się higienicznie, ile należy myć ręce, w jaki sposób należy myć ręce, no, została zbudowana poprzez naturalne zainteresowanie, jak przed tą pandemią możemy się ochronić, jak mamy ochronić swoje zdrowie, życie czy zdrowie i życie bliskich.
Na początku tak, było to widać, było strach, były puste ulice, zwłaszcza gdy wprowadzono tą kwarantannę, tak? Potem po zniesieniu widać było coraz większy jakby luz, jakby teraz z powrotem wracamy do noszenia maseczek. Zaraz po zdjęciu na przykład w pociągu połowa ludzi nie miała, tak? Teraz już z komunikatami, żeby nosić, ludzie zakładają.
Zdaje mi się, że bardziej. Ja nie wychodziłam w ogóle z domu przez te pierwsze miesiące, a potem stopniowo trochę jakby zaczęłam, ale dalej przestrzegając tych zasad, chodząc w masce i dezynfekując ręce.
Wirus nie znika ze środowiska i dalej nas obowiązują te same zasady higieny czy tej prewencji pierwotnej, bo to jest profilaktyka pierwotna, która ma nie dopuścić do zakażenia.
Te wszystkie zasady, o których mówiliśmy wcześniej, no powinny również zadziałać na inne patogeny powodujące inne choroby.
Pandemia COVID-19 przy okazji ograniczyła nam transmisję wszystkich innych wirusów i bakterii.
To ktoś mógłby powiedzieć, po co się szczepić na grypę, skoro można dobrze umyć ręce.
W tej chwili szczepienie przeciwko grypie jest również bardzo ważne, bo objawy grypy sezonowej i również infekcji powodowanych innymi typami wirusów, na przykład paragrypy, koksaki, norowirusami i innymi, będą nam przypominały COVID-19. I w okresie największych zachorowań, jeśli się nie zabezpieczymy, będziemy mieli olbrzymi problem w sektorze ochrony zdrowia, żeby odróżnić grypę od COVID-u. I wszyscy chorzy, którzy będą mieli te objawy, o których już mówiliśmy, no, tam będzie się personelowi paliła czerwona, a przynajmniej pomarańczowa lampka. On może być chory na COVID. Tymczasem tak naprawdę możemy mieć do czynienia z grypą. Nie mówię tylko z grypą, tak?
Zwykłą grypą.
Ze zwykłą grypą albo innego typu przeziębieniem. Bariery dostępu dla takiego chorego do systemu ochrony zdrowia będą wyższe, chcąc nie chcąc. I nie warto ryzykować tym, że nie otrzymamy pomocy wystarczająco szybko, dlatego że te objawy rozwiniemy. Szczepienie może nas przed nimi ochronić.
Szanowni Państwo, kiedy myślimy o tym, jak walczyć z epidemią, nasze pierwsze skojarzenie idzie w kierunku zaawansowanego sprzętu medycznego, karetek, strojów, które są w stanie nas w kompletny sposób ochronić przed koronawirusem. Ale pamiętajmy o tym, że podstawą tej walki jest zachowanie zasad higieny. Mycie rąk, zakładanie maseczek, noszenie również rękawiczek w tych miejscach, gdzie są większe skupiska. To jest ta podstawowa gwarancja, że będziemy bezpieczni.
Mając to na uwadze, wprowadziliśmy na naszych salach obsługi właśnie takie rozwiązania. Wchodząc do dowolnej sali obsługi Narodowego Funduszu Zdrowia, można skorzystać z dezynfekcji rąk, korzystając właśnie z automatu. Osoby, które będą Państwa prowadziły do stanowisk, są ubrane w maseczki, są przygotowane i zabezpieczone właśnie antyepidemicznie. Pamiętajmy o tym, że ta walka z koronawirusem to przede wszystkim higiena.
Maseczka, mycie rąk, mycie twarzy, nie dotykanie się niepotrzebnie w okolicach ust.
Celowe niechodzenie w jakieś takie skupiska ludzkie, gdzie jest dużo osób, gdzie nie ma zachowanej, że tak powiem, odpowiedniej odległości.
Stosujmy te zabezpieczenia, które znane są od wielu setek lat, abyśmy chronili się przed koronawirusem.
No to też noszenie maseczki to jest odpowiedzialność moja, tak? Bo bardziej chronię innych ludzi niż sam siebie, tak?
No bądź odpowiedzialnym to jest to, że właśnie no, tworzenie, nie staram się ja być zagrożeniem dla innych, staram się, że tak powiem, nie patrzę tylko na koniec własnego nosa.
To szczególna cecha, którą powinniśmy rozwijać, dlatego że nasze zdrowie może oznaczać również zdrowie dla innych osób. Nasze zakażenie może oznaczać zakażenie dla innych osób. To, że my nie mamy objawów, nie znaczy, że nie zakażamy, a więc ta odpowiedzialność realizuje się w tym, że chroniąc siebie, chronimy również naszych bliskich, nasze otoczenie.
Tak, to widać. W pracy się bardzo zmieniło.
Powiem szczerze, mi się wydaje, że wyszło nam chyba trochę na dobre, bo trochę jakby w moim odczuciu to ludzie nabrali dystansu trochę do takiej natury, że jednak natura bywa nieprzewidywalna i nie jesteśmy panami tego świata.
Przestały funkcjonować podstawowe zasady, w których żyliśmy dotychczas i to nas uczy wielkiej pokory wobec biologii, wobec chorób zakaźnych, wobec przyszłości, która nas czeka.
Świat będzie inny, ale tak naprawdę powinniśmy patrzeć na ten zmieniony świat przez pryzmat własnych zachowań. Jeśli źle się czuję, jeśli mam jakiekolwiek objawy, jeśli czuję, że coś jest nie tak, proszę podjąć decyzję, swoją decyzję o zostaniu w domu, o nienarażaniu innych. Jeżeli tego byśmy się nauczyli, tego by nas nauczyła pandemia COVID, to myślę, że Homo sapiens byłby bezpieczniejszy.